System Quick Connect umożliwia szybką, bezpieczną i łatwą instalację. Obsługuje aplikację do 63 A. Aby wesprzeć Cię w Twojej codziennej pracy, opracowaliśmy przydatne elementy montażowe, które łączą maksymalną ochronę z szybkością instalacji. Większość elementów charakteryzują dwie cechy. Obwody wyjściowe wykorzystują sprężynowe zaciski bezśrubowe, natomiast obwody zasilające wykorzystują zacisk typu B-Connect. Element składa się z zespołu zacisku klatkowego i niezależnego zacisku sprężynowego dla szyny fazowej. Instalacja za ich pomocą jest bezpieczna i zajmuje bardzo niewiele czasu. Wystarczy postępować zgodnie z naszą zasadą. Wtykaj zamiast przykręcać. Zgodnie z dokumentacją techniczną przygotowaną w oprogramowaniu HagerCAD lub aplikacji Hager Ready. Rozpakuj i rozmieść urządzenia zabezpieczające na szynach DIN, rozdzielając je na grupy, aby zaoszczędzić czas. Podłącz przewody zasilające w zwykły sposób. System obejmuje szeroką gamę poziomych i pionowych szyn łączeniowych do wszelkich zastosowań. Rozpocznij od szyn pionowych. Można je łatwo ustawić i przykręcić do zacisków klatkowych B-Connect. Wystarczy usunąć elementy zabezpieczające. Jednocześnie do zacisku B-Connect możesz podłączyć dodatkowy przewód. Następnie podłącz poziomą szynę fazową bez użycia narzędzi. To wszystko. Po podłączeniu nie ma potrzeby dokręcania śrub. Nie ma też ryzyka pozostawienia luźnych śrub ani uszkodzenia styków. Ze względów bezpieczeństwa wymagane jest stosowanie wyłącznie oryginalnych szyn łączeniowych z oznaczeniem Q. Pozwala to uniknąć uszkodzenia zacisków i zagrożenia związanego z nieprawidłowym połączeniem elektrycznym. W przypadku połączeń obwodów odbiorczych można użyć zarówno sztywnych, jak i elastycznych przewodów o przekroju poprzecznym od 1,5 do 4 mm2. Wystarczy prawidłowo odizolować przewód na odcinku o długości około 12 mm. Widoczny wzór znajduje się z boku urządzeń Quick Connect. Jak wskazano na przewodach elastycznych, nie należy stosować tulejki kablowej. Unikalna konstrukcja zacisku sprężynowego umożliwia podłączenie maksymalnie dwóch przewodów do jednego bieguna w tym samym czasie. Pozwala to na zastosowanie różnych typów przewodów, zarówno sztywnych, jak i elastycznych, o różnych przekrojach poprzecznych w tym samym czasie.
Podłączając przewód elastyczny, użyj płaskiego wkrętaka 2,5 mm. Aby włożyć go do zacisku przyłączeniowego Quick Connect. Nie musisz zmieniać swoich przyzwyczajeń. Skręć przewód albo go nie skręcaj. Po włożeniu przewodu nie ma ryzyka poluzowania połączenia. Nie można go przypadkowo wyciągnąć z zacisku Quick Connect. Chcesz wyjąć przewód? W zależności od urządzenia wsuń płaski wkrętak 2,5 mm do szczeliny lub naciśnij przycisk zwalniający. Jeszcze jedno. System jest również w pełni zgodny z innymi urządzeniami wyposażonymi w zaciski śrubowe. Aby sprawdzić, czy połączenie jest bezpieczne, podłącz sondy pomiarowe swojego przyrządu do dedykowanych punktów pomiarowych. Dzięki temu zagrożenie porażeniem prądem elektrycznym zostało wyeliminowane. Aby wyjąć szynę fazową, wystarczy ją podważyć przy użyciu płaskiego wkrętaka. Nie musisz odkręcać zacisków śrubowych. Modułowe urządzenie zabezpieczające można również zdemontować z szyny fazowej Quick Connect bez konieczności demontowania sąsiadujących urządzeń. W pierwszej kolejności odłącz obwód wyjściowy. Następnie zwolnij aparat z zatrzasku Quick Snap. Zdejmij urządzenie z szyny. System Quick Connect nie wymaga już dokręcania ani kontrolowania zacisków, dzięki czemu instalacje są bardziej bezpieczne i bezobsługowe.